Trzy znaki, że anioł jest przy tobie, a ostatniego 99% ludzi nie zauważa. To nie anioł nagle się pojawił, to ty wreszcie zobaczyłeś, że on był przy tobie cały czas. Pierwszy znak. W chwili rozpaczy, gdy nie widzisz wyjścia, nagle pojawia się w sercu myśl: wytrzymaj jeszcze trochę. To nie twoje własne pocieszenie. To anioł szepcze ci. To jeszcze nie koniec. Drugi znak. Wielokrotnie byłeś o krok od nieszczęścia, ale nic się nie stało. Może to był wypadek, choroba albo cios, który powinien cię złamać. A jednak przetrwałeś. To nie przypadek, to anioł zasłonił cię swoimi skrzydłami. Trzeci znak. Czujesz pokój, którego nie da się wytłumaczyć. Nikt cię nie przytula, a jednak czujesz, że jesteś objęty. Nikt nic nie mówi, a jednak słyszysz, wszystko będzie dobrze. To twój anioł stróż jest obok ciebie, otacza cię Bożą miłością. To nie przypadek, że czytasz te słowa. To anioł mówi do ciebie przez moje usta. On zawsze nad tobą czuwa. Napisz Amen, a anioł rozwinie skrzydła nad tobą i twoją rodziną. Podziel się tym z trzema osobami, które kochasz, bo kiedy przekazujesz błogosławieństwo, anioł działa również w twoim życiu.